Podzielił się szatą z żebrakiem. Był dobrym człowiekiem, który stał się biskupem. Historia świętego Marcina, rzymskiego legionisty, przypominana jest corocznie w wielu miejscowościach gminy Chrząstowice. W Dębskiej Kuźni orszak ruszył spod szkoły do kościoła.
Wczoraj już piekliśmy ze starszymi klasami w ramach kółka Deutsch AG rogale. Ćwiczyliśmy słownictwo w języku niemieckim z tą starszą młodzieżą. 2 dni wcześniej z maluchami tworzyliśmy latarenki takie malutkie. No i zawsze to jest tak, że na mszy szkolnej przypadającej po święcie Marcina organizujemy taki korowód.
Dzielimy się tą dobrocią, którą kiedyś Marcin się dzielił, my dzielimy się dzisiaj. Uczymy dzieciaki, żeby po prostu podawały to, co dobre dalej.
Mein Geldbeutel ist leer, ich gebe nichts her.
Dzieci nie wyobrażają sobie roku bez obchodów świętego Marcina. To wieloletnia tradycja, w którą angażują się zarówno dzieci, jak i ich rodzice.
Zawsze to ciekawe doświadczenie, możemy trochę też czasami do twoich ocen dołożyć jakiś dobry stopień. No i po prostu to jest ciekawe przeżycie zawsze jakoś powiedzieć i zaprezentować się przed całą gminą lub miejscowością.
A jakie role dzisiaj będziecie pełnić?
Jestem przechodzień. Przechodzę.
No ja jestem żebrakiem, <laughs> który po prostu dostanie płaszcz od Marcina, który będzie mógł się okryć.
Przemarsz ze świętym Marcinem na koniu i inscenizacja poprzedziły szkolną mszę świętą.
Święty Marcin był jako żołnierz na początku, później przyjechał do takiej wioski i tam pomagał ludziom i on od zawsze nie chciał używać swojego miecza, który posiadał i po prostu ci ludzie bardzo go polubili, pokochali i chcieli, żeby został biskupem i on właśnie już oddał te swoje rzeczy jako żołnierz i najpierw został mnichem, później biskupem, a później właśnie też pomagał ludziom cały czas i został później świętym ogłoszony po śmierci już.
Rogale, lampiony i pieśni zapamiętamy na długo. Przy takiej organizacji tradycja świętego Marcina przetrwa jeszcze wiele pokoleń. Zwyczaj ten kultywowany jest również w innych sołectwach gminy Chrząstowice, w Dańcu, Dębiu i Chrząstowicach.